Dziś w ramach gawęd historycznych o pewnej zmianie nazwy, która się nie utrwaliła. Chodzi mianowicie o wieś Kały, Kały A B, Budy Kałowskie. Te wszystkie osiedla znajdowały się po północnej stronie Aleksandrowskiej w okolicach ulicy Szczecińskiej, część trochę bardziej na zachód, część trochę bardziej na wschód, jak na przykład Budy Kałowskie. To są wsie niektóre o bardzo długiej historii, no ale nazwa, można powiedzieć, budziła niejakie wątpliwości. Ja zresztą o tej, o Kałach już wcześniej mówiłem, pisałem, ale wracając do tej nazwy, co prawda słowo kały jest tak naprawdę oznacza w ogóle generalnie miejsce podmokłe i stąd się wzięła ta nazwa, ale budzi też skojarzenia z kałem i dlatego już w międzywojniu mieszkańcy starali się doprowadzić do zmiany i rzeczywiście z sukcesem ósmego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku minister spraw wewnętrznych wydał zarządzenie i zmienił nazwę Kałów na Reymontów, Kałów A B na Reymontów Nowy, a Bud Kałowskich na Reymontów Stary. Ale co ciekawe, ta nazwa się nie utrwaliła. Mimo że zostało wydane takie rozporządzenie, w późniejszych już powojennych mapach, czy nawet dokumentach ta nazwa się nie pojawia. Na mapach nie pojawia się w ogóle, nie pojawia się na przykład w rozporządzeniu powiększającym granice Łodzi w czterdziestym piątym roku, gdzie mowa nadal o Kałach, czy też wreszcie nie pojawia się w innych, późniejszych już znacznie mapach sięgających nawet lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Rzecz w tym, że znowuż gdzieniegdzie pojawia się ta nazwa Reymontów, mianowicie na przykład w nazwie przystanku tramwajowego, bo kiedyś te przystanki miały nazwy. Tak czy siak ta nazwa Kały jednak w związku z budową Teofilowa Przemysłowego i tutaj zmianą charakteru tych terenów zupełnie zanikła. Już nie ma znaczenia, czy to są Kały, czy Reymontów w tym momencie, ale warto wiedzieć o tym epizodzie. Są też teorie, że od tego Reymontowa wzięło się osiedle e, imienia Władysława Reymonta. Teofilów A został nazwany właśnie od tego Reymontowa, ale to są tylko takie gdybania. Nie jest to potwierdzone, że to na pewno ma e, to źródło.